Cześć, przed Wami mini tutorial. Moim gościem ponownie jest Beata, to gwiazda naszego poprzedniego odcinka. Właśnie kończę pudrować jej buzię. I teraz biorę chłodny matowy bronzer. Mój ulubiony do tego pędzel z kolekcji Say Makeup. Oczywiście zanurzam czubek pędzla w produkcie. Znajdujemy kość jarzmową. To jest teren poniżej kości jarzmowej. I delikatnymi ruchami końcówką pędzla, pomalutku, naprawdę delikatnie nakładamy bronzer. Jak sami widzicie, pokazuję Wam, jak wymodelować twarz. Czyli pomalutku, pomalutku. Kość jarzmowa jest właśnie w tym miejscu. Nie prowadzimy bronzera dalej niż właśnie ta linia, po to, żeby zachować kobiece rysy twarzy. Film oczywiście nakręcam w świetle dziennym, czyli kolory ani um, rysy twarzy, ani wyrazistość nie są w żaden sposób zmodyfikowane. Dokładnie to samo robimy z drugiej strony. Tutaj jest troszeczkę ciemniej, bo pada cień, więc e, rysy, które my teraz tworzymy, mogą się wydawać troszeczkę intensywniejsze. Jeszcze raz to samo. Te pociągnięcia pędzlem są bardzo delikatne. Tak naprawdę prawie w ogóle go nie dociskam. W wymodelowaniu buzi ważne są te linie i kierunek linii, które właśnie Wam pokazuję swoimi dłońmi. Maleńkie poprawki i kontrola. <laughs> Widać piękne załamanie. Beata siedzi przodem do okna. Miałyśmy wtedy szary, dosyć ponury dzień. I teraz makijaż jest podrasowany. Zobaczcie. Dodałam tylko i wyłącznie dwa produkty. Rozświetlacz, który powstał we współpracy Katosu z Wibo. Jest na całej powiece ruchomej oraz w kącikach. Oraz pomadkę starego dobrego Avonu. Kolor będzie opisany pod filmem. Dajcie znać, czy Wam się podobało, albo jakie materiały chcielibyście w najbliższym czasie zobaczyć. Dzięki, pa!